O, kapelusze sprzedałem na miejscu.
O budowie drzewa, bo ma ona dość ciekawą budowę. Drzewo ma totalnie pusty pień w środku. To jest po prostu rura. Pień drzewa to jest rura, kołnierz tylko z kory w środku, pusta przestrzeń, w którą drzewo porami łapie wodę i gromadzi wodę. Gałęzie, proszę zwrócić uwagę, odchodzą od drzewa pod kątem prostym. Nie pną się, proszę się obejrzeć na inne drzewa gdziekolwiek. Wszystkie gałęzie od dolnej zaczynając idą od razu do góry, do słońca.
A.
To jest naturalne, prawda? Ale nie w sejwie. W sejwie idą pod kątem prostym. Dodatkowo drzewo jeszcze, jak jest młode, ma kolce. I to takie trzy cztery centymetrowe, ogromne, grube kolce. Im drzewo bardziej rośnie, im ma więcej lat, tym kolce zanikają do środka i zostają po, po kolcach takie białe, takie białe plamki.
Ach, to to...
Jak są tutaj. Jak?
Ja myślałem, że to wapnem posmarowali.
Na dole tak, to tak, ale nie to.
Ale wiesz, że ktoś prysnął pędzlem, nie?
Nie, nie.
Resztówką. <laughs>
Jak Majowie wyobrażali sobie takie drzewo w kulturze Majów? W ten sposób. To jest drzewo Sejwa, bo tak się ono nazywa. Jak ktoś pamięta Awatara, to zostało zapożyczone tak, właśnie z tej kultury do Awatara.
Ejła.
To drzewo się nazywa Sejwa. Majowie wierzyli, że u góry jest Kan, kraina rozkoszy i przyjemności, gdzie nie, nie trzeba uprawiać kukurydzy, żeby żyć. Pola, nic się nie robi, same przyjemności. Natomiast pod ziemią jest kraina zwana Xibalbą, dziewięć poziomów ma. Tam się dzieją najstraszniejsze rzeczy. Widać tutaj piekło, tak, truposze, choroby, dzikie zwierzęta, które rozszarpywały ludzi.
Piekło.
Z tym, że ciekawostka u Majów, to czy ktoś trafił po, po śmierci do Kan, czy do Sejwy, czy do Xibalby, nie miało znaczenia od moralności. Kompletnie nie zależało to od ludzkiej moralności. Czy ktoś był dobrym człowiekiem, czy złym, to nie miało wpływu.
Nic nie można było zrobić.
Zależało od śmierci.
W jaki sposób, tak?
Od śmierci, w jaki sposób człowiek umarł.
W jaki sposób umarł?
Tak, jeżeli zmarł z choroby, jeżeli zmarł z, na starość normalnie,
Jak na wojnie to...
Na dół.
dół. Jeżeli oddał serce dla bogów na ołtarzu, to do góry, prawda?
No to islam. siedemdziesiąt dziewięć czy tam stoi?
Dobrze. Zapraszam teraz do, do zwiedzania. Zrobimy tak, że najpierw idziemy do najbardziej oddalonego punktu, do obserwatorium astronomicznego.
A, jeszcze poprawka. Tuning.
Jedzie jeszcze.
No to
Tak wygląda, jak oni by się dopiero rozkładali.
Tak, tak, to dziesiątej czy wychodzą.
Zobacz, Karol, jaki kawał historii, syn. Ołtarz ofiarny.
Jak to byli, to wiem, że tu dotykali, nie?
W ciosaniu byli dobrzy.
Głowa smoka.
No.
Ja już się cieszyłam po drodze, tak troszeczkę słoneczko zaszło.
Nie ma tak dobrze.
Z powrotem paruwa.
Ale są te gaje, bo jakby było otwarty teren, byłoby gorzej.
Będzie otwarty i to e, drodzy Państwo, obserwatorium astronomiczne, czyli El Caracol. Tak się to nazywa. Nazywa się to El Caracol, czyli w dosłownym tłumaczeniu to znaczy ślimak. Dlaczego akurat ślimak? Dlatego, że wewnątrz wieży, która ma wysokość szesnastu metrów, były kręte schody, bardzo rzadkie w miastach Majów, praktycznie nie, niespotykane nigdzie indziej. To jest jedno z największych miejsc, yy, jednych z największych, jedno z największych obserwatoriów i jedno z najważniejszych miejsc w całym Chichen Itza, jeśli nie w ogóle yy, najważniejsze. Dlaczego? Dlatego, że tutaj tak naprawdę kapłani zdobywali tą wiedzę, którą później wykorzystywali do manipulowania ludźmi, manipulowania tym plebsem. Czy ktoś z Państwa oglądał Apokalipto Mela Gibsona?
Tak, kilka razy.
A, to fajnie. To będę mógł się e, odnosić. Pamiętają Państwo taką scenę zaćmienia w Apokalipto?
Tak.
Jak na dole wybucha panika wśród ludzi, natomiast kapłan u góry doskonale wie, co jest grane, co się dzieje.
Tak.
Kapłani są spokojni, nawet charakterystycznie tak wymieniają między sobą skinienie głowami, tak?
Spojrzenie.
Właśnie o zaćmieniu, o czasie jego nadejścia wiedza prawdopodobnie została zdobyta tu. Dlaczego mówię, że prawdopodobnie? Dlatego, że jest kilka nieścisłości i niejasności dotyczących Majów. Czy Państwu obiło się kiedyś o uszy takie nazwisko jak Erich von Däniken? To jest Szwajcar, który całe swoje życie poświęcił cywilizacji Majów, cywilizacji w ogóle południowoamerykańskiej i stworzył taką gałąź nauki, która nazywa się astreopaleontologia. To znaczy, że on próbuje połączyć w swoich książkach wiedzę, którą posiadają Majowie, z jakimiś cywilizacjami pozaziemskimi. Dlaczego on to robi? Po pierwsze, oczywiście niektóre rzeczy w książkach, które Dänikena można wyczytać, to totalna bzdura, wyssana z palca. Natomiast podejmuje się w niektórych książkach wytłumaczenia rzeczy, których nie podejmuje się nikt absolutnie.
Marty?
Oni strasznie nie mogą się pogodzić z tym, że kilka tysięcy lat temu posiadano wiedzę, która przy, dzisiejszą wiedzę przytłasza, przytłamsza. I że ktoś musiał mi to przekazać z zewnątrz.
Tak.
Akurat aktualnie wziąłem ze sobą książkę, która traktuje tak te rzeczy.
Dokładnie. Jaka jest różnica?
Nie do wiary.
Jaka jest różnica pomiędzy Majami a innymi cywilizacjami?
Tak samo jak powiedziałeś o, tej, o tym dźwigu, nie?
Bo Majowie w niczym absolutnie nie byli oryginalni, bo wszystkie cywilizacje patrzyły w niebo. I pierwsza w ogóle cywilizacja na Ziemi, jaka powstała, czyli cywilizacja sumeryjska, która w dorzeczu Eufrata i Tygrysa się narodziła, i patrzyli w niebo Egipcjanie i Grecy i e, no wszyscy, po prostu wszyscy i Rzymianie. Natomiast co widać u innych, a czego nie ma u Majów? U wszystkich widać drogę, w jaką dana cywilizacja doszła do jakichś wniosków, tak? Jedni myśleli tak, drudzy się poprawili to, trzeci jeszcze poprawili, a czwarci już mieli czwarte pokolenie w miarę prawdziwy obraz i prawdziwe liczby i dane, tak?
Obraz.
I to jest zapisane na,
Szczególnie o ruchach gwiazd na niebie, nie?
zapisane na hieroglifach i tak dalej. Jeżeli chodzi o Majów, nie ma drogi, jaką Majowie doszli. Nie ma żadnych błędnych wniosków. Nie znajdziecie Państwo w całej historii Majów żadnych pomyłek, błędnych wniosków.
Od razu.
Jest tak, jakby na tacy ktoś podał im już gotowe wyniki.
Tak.
Czy w jakichś tam wichrach wojen i tak dalej to zginęło, czy było jakieś manuskrypty, nie wiadomo. Delanda spalił, pierwszy biskup Jukatanu chrześcijański, spalił tonę książek majańskich, które miały czasami nierzadko po kilkadziesiąt, kilkaset lat. Co było w książkach tych, nigdy się nie dowiemy. To jest spuścizna, którą Majowie do dzisiaj nie mogą odżałować. To pokolenie Majów po nich, która została bez zaprzepaszczona. Tak? Przypominam, że przez cały czas rozmawiamy o ludzie epoki kamienia łupanego. Oczywiście doskonale rozróżniali, wiedzieli, czym różni się planeta od gwiazdy. Wiedzieli, że planeta e, nie świeci światłem swoim, a światłem odbitym, natomiast gwiazdy świecą światłem własnym. I jeszcze takich rzeczy mnóstwo, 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 całe dziesiątki, jeśli nie e, setki. Majowie przez cały czas posługiwali się dwoma kalendarzami, tymi, które teraz taką sensację wzbudzają. Tak, dwa tysiące dwunasty rok, koniec świata.
Mhm. Mhm.
No to jest ich robota, nie?
To jest tak absolutnie robota Majów, tylko i wyłącznie.
Hmm.
Dlaczego i gdzie ten koniec kalendarza jest na świecie?
Jak oni się w tak niewielu rzeczach mylili, to jak im tu nie wierzyć?
No właśnie.
W niewielu rzeczach się pomyli. Ale zaraz Państwu powiem, jak to wygląda z kalendarzem. Tak wyglądał kalendarz naprawdę znaleziony na ścianie w Palenque, wydrukowany. To jest oryginalny kalendarz. Kalendarz po y, przewartościowaniu majański wygląda w ten sposób, po uproszczeniu. To jest kalendarz aztecki, który, któremu bardzo blisko również do kalendarza majańskiego. Jak to się czyta? Czyta się to wszystko jak koła, obracające się niezależnie koła.
Tak to wygląda na yy, graficznym przedstawieniu. Proszę sobie wyobrazić, że to jest duże koło, które ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni. To jest kalendarz Hab. To jest kalendarz Tzolkin, gdzie mamy osiemnaście dni przy dwudziestu miesiącach.
Tak.
To jest data.
Tak jest.
Codziennie koła obracają się o jeden ząbek.
Jeden obrót, jeden ząb pokazuje każdy dzień.
Co to oznacza? Że codziennie Majowie mają inny dzień, miesiąc i dzień. Miesiąc i dwa dni zmieniają się codziennie. Z kombinacji tych trzech cyfr wychodzi nam data kalendarzowa. Koła się kręcą, ta sama data na trzech pozycjach, kombinacja tych samych cyfr powtarza się dokładnie co pięćdziesiąt dwa lata. Idealnie co pięćdziesiąt dwa lata, tak?
Gwiezdne wrota oparto między innymi, nie?
Tutaj dookoła mamy cykle kalendarzowe.
Na podobnym.
Ile one trwają, tak? Jesteśmy na ostatnim cyklu pięćdziesięciu dwóch lat. W dwa tysiące dwunastym roku powtórzy się data po raz ostatni. Nie ma już nic więcej w kalendarzu Majów, nic nie istnieje. Tak? Dlaczego tego końca świata nie będzie? Dlaczego Majowie mówią, że nie będzie? No znaczy oni mówią dla turystów amerykańskich, że będzie.
Będzie.
Że przyjeżdżali, dolce zostawiali. Tak. Dlatego, że świat się już wcześniej skończył. Czterokrotnie. Prawda? Tu są na, na kalendarzu. Na kalendarzu są cztery epoki. Proszę bardzo. Tu, tu, tu i tu. Są opisane tutaj w tych czterech tych, które się skończyły już. Teraz jest na środku nasza piąta epoka. Epoka Tonatiuha, Boga Ziemi, który zniszczy prawdopodobnie trzęsieniami ziemi i wulkanami nasz świat, który my znamy dzisiaj. Natomiast te cztery epoki oznaczają to, że cztery razy świat się odrodził, odrodzi się i piąty. Natomiast yy, Majowie mówią jedno. Są inne czasy. Wiele rzeczy nie potrafili ludzie przewidzieć wcześniej. Żyli w jaskiniach, namiotach. Nie potrafili się uchronić przed nimi. Dzisiaj mamy inny sprzęt, inną technologię. Zobaczymy tak naprawdę, co, co, co się wydarzy.
Wiele zależy od nas.
Wiele zależy y, od nas.
No ale ludzie zmierzają do autodestrukcji, także długo nie będzie.
Majowie, Majowie nie patrzyli z tej kopuły na, na gwiazdy, zadzierając głowy, absolutnie. Byli na to za mądrzy. Obserwowali gwiazdy w ten sposób. Mieli mały taki pieniek, kamienny powiedzmy, słup, kolumnę, na którym kładli kamień ze szkliwa wulkanicznego. Kamień był przez niewolników najczęściej szlifowany na taką lekką miseczkę i dodatkowo zalewany był jeszcze cały wodą. Czarny kamień z wodą u góry perfekcyjnie odbijał niebo. Wszystkie gwiazdy, co się na nim działo. Tak? Więc jeśli jakaś gwiazda wędrowała innym kamyczkiem obsydianowym zwykle, pokażę, Jak ten, rysowali trajektorię gwiazd.
Pierwszy hologram.
Opisywali na przykład, że Wenus w tej i tej dacie przeszła nieboskłon w ten sposób, później w ten, później w ten. I tak Księżyc tutaj, Wenus tutaj czy Mars. I tak tworzyli pierwsze mapy nieba i odkładali je do archiwum. Teraz w tak zwanej Nowej Chichen Itzy zbudowanej po roku dziewięćset osiemdziesiątym siódmym, czyli po ataku Tolteków na, na to miejsce. Tak naprawdę kolumn jest siedemset czterdzieści, a niektórzy podają nawet jeszcze mniej, bo niektóre kolumny to są takie ogryzki dziesięć centymetrów od ziemi, które już gdzieś tam losy <laughs> wichry zabrały.
Ale były. Ale były.
Dlaczego kolumny? Dlaczego Toltekowie budowali kolumny wszędzie? Bo były symbolem węża, pierzastego węża, który przenika niebo i ziemię, prawda? Kolumna wchodzi do ziemi, wychodzi w innym miejscu. To wszystko było zadaszone wschodniej targ. Jeśli nie było żadnych rytualnych występów na, na piramidzie wojowników tutaj obok, zaraz do niej dojdziemy. Natomiast jeśli były jakieś rytuały i tam wydzierano serca, tutaj był ten pochód taki niewolników, który jest na Apokalipto. Jest taka scena, jak idą panowie i kobiety smarują ich niebieską farbą, rękami.
Mhm.
Tak.
To miało miejsce prawdopodobnie tu. Jak oni widzą te malowidła na Apokalipto z, z tymi, to się działo tutaj w tym miejscu. Oni szli w tym miejscu. Jeżeli ktoś szedł na ołtarz jako niewolnik, jako jeniec, malowany był na niebiesko i wchodził zawsze bocznymi schodami na ołtarz. Jeżeli ktoś szedł na ołtarz dobrowolnie, bo byli tacy, zawsze się tacy znajdą, <laughs> prawda? W każdym społeczeństwie, malowany był na czerwono wtedy i wchodził głównymi schodami.
Choćby dlatego, że chciał umrzeć inaczej, żeby,
Jako bohater, tak?
Jako bohater, tak.
żeby nie trafić pod Ełę, tylko nad Ełę.
<laughs> Tutaj mają Państwo przed sobą dwie świątynie. Świątynię wojowników i świątynię przygotowań. Świątynia przygotowań, jak sama nazwa wskazuje, miała na celu przygotowanie jeńców do rytuału. Prowadzono ich tam na oczyszczenie do Temazcal i na ołtarz. Tutaj schody, widzą Państwo fragment schodów między kolumnami. Schodami tymi prawdopodobnie gdzieś do tyłu albo drewniana konstrukcja yy, z boku. Dlaczego składano na ołtarzach ludzi na ofiarę? Dlaczego wyrywano serca ludziom na ołtarzach? Chodzi tutaj o mit, chodzi tutaj o legendę, o mit, o tym, że bogowie, kiedyś na ziemi zgasło światło i bogowie, żeby to uratować, oddali swoje życie, oddali swoją krew za to, żeby znowu słońce zeszło. Naukowcy niektórzy łączą to z wybuchem wulkanu na, na ziemi, który mógł spowodować nawet wyginięcie dinozaurów. Prawda? Krakatau, jak wybuchł, mógł po, pogrążyć w mroku ziemię nawet na dwa trzy tygodnie. To było takie przerażenie, było tak zimno na ziemi, że później narodziły się po tym, jak te popioły opadły i znowu wróciło światło na ziemię. Niektórzy Indianie zaczęli wierzyć Że, że to się stało, że bogowie oddali swoją krew i serca dlatego. I od tego momentu zaczęto wyrywać serca. To było też zręczne narzędzie manipulacji. Państwo, cztery klatki schodowe, dziewięćdziesiąt jeden stopni każda, trzysta sześćdziesiąt cztery stopnie. Od, każdy stopień odpowiada jednemu dniu w roku. trzysta sześćdziesiąty piąty stopień jest do kiosko tak zwanego, do świątyni u góry. Piramida ma dziewięć poziomów.
A liczyłeś?
Padła już dzisiaj cyfra dziewięć. Proszę.
Faktycznie jest trzysta sześćdziesiąt pięć?
No musi być we wszystkich.
Razem.
Tak, tak, tak.
Nie.
Jasne, że razem. Przecież tu nie ma trzystu sześćdziesięciu pięciu stopni.
Nie no, dziewięćdziesiąt jeden każda strona.
No, źle, przepraszam, źle usłyszałem. No mówię od razu.
Cztery klatki po dziewięćdziesiąt jeden.
Ja policzyłem to w <laughs> jednym rzutem wzroku.
<laughs> Nie, nie. Yy, dziewięć do góry poziomów. Proszę powiedzieć, Ola Sylwia, komentarz. Gdzie już padła dzisiaj cyfra dziewięć? dziewięć poziomów Xibalby. Podziemnego świata Majów. I pięćdziesiąt dwie płyty. Widzą Państwo takie wypukłe płyty na piramidzie?
Aha.
pięćdziesiąt dwie. Gdzie padła cyfra pięćdziesiąt dwa?
Koniec tego, cztery razy padła końcówka.
Pięć, co pięćdziesiąt dwa lata powtarza się ta sama data.
Hmm.
Tak jest. To zostało tutaj upamiętnione. To jest oryginalny instrument, od tysięcy lat na tym grają. Majańskim tym. Yy,
Niech pogra, będzie fajniejszy klimat.
dwadzieścia, piramida dwadzieścia cztery metry wysokości. Idealnie szesnaście stopni na północ zorientowana, co powoduje, że dwa razy w roku jest tutaj spektakl, taki dwudziestego pierwszego marca i dwudziestego pierwszego października na przesileniach jesiennym i letnim. Kukulkan najpierw schodzi z piramidy, a później wraca na nią z powrotem do góry. Jak to się odbywa? dwudziestego pierwszego marca słońce zachodzi tu, w tą stronę i ten grzbiet, widzą Państwo, piramidy rzuca cień na tamtą stronę oczywiście, ale na bok klatki schodowej i robi węża, dlatego że na dole jest głowa, więc mamy takie wrażenie, że ten wąż spełza.
Ach, te na dole te zwieńczenia.
Tak jest, jak słońce zachodzi, to cień faluje po klatce schodowej.
Aha. A tego efektu nie ma z drugiej strony.
Z drugiej strony jest ten efekt, dwudziestego pierwszego października wschód słońca, słońce wschodzi tutaj, do góry, ten grzbiet rzuca na tej stronie cień.
Proszę.
Idealnie, tylko i wyłącznie w ten dzień, idealnie wąż mieści się w klatce schodowej. Efekt jest codziennie, ale wąż jest albo do połowy, albo troszkę mniej, albo wyżej, albo niżej, ale tylko w przesileniu jest idealnie sto sześćdziesiąt osiem metrów długości, siedemdziesiąt metrów szerokości, siedemdziesiąt metrów w kapitalikach, bo tutaj również grano.
A tak schodzi z nieba.
To jest kształt litery I z kapitalikami.
No bo tu siedemdziesięciu ono nie ma.
Nie, tu ma.
Tu. Tak.
siedemdziesiąt.
Obręcze u góry na wysokości siedem metrów dwadzieścia centymetrów. Jak wyglądała gra w pelotę? Gra w pelotę polegała na odbijaniu piłki kolanem, biodrem i łokciem. Nie wolno było niczym innym dotknąć piłki. Nie, nie kopać. Tylko i wyłącznie kolanem i łokciem. Najmocniejsze uderzenie w ogóle to było uderzenie biodrem. To nie jest tak, że oni grali jak panienki, że sobie pukali, tylko potrafili wyskakiwać do piłki bardzo wysoko i uderzać ją w powietrzu, zmieniać jej kierunek biodrem, albo uderzali ją nad głową biodrem. Czyli jak piłka leciała, to przebijali się przez rękę i w powietrzu biodrem podawali piłkę dalej. Grali wojownicy, grali zawsze najsilniejsi we wiosce.
Tak, największy wynik w meczu to dwa do zera.
A co było celem?
Co było w ogóle istotą gry? Oczywiście gra nie była rozrywkowa, a rytualna. Rytualna piłka była symbolem słońca, boisko symbolem wszechświata. Tak? Piłka musiała się nieustannie poruszać. Jeżeli piłka stanęła, punkt traciła drużyna, która piłka była, przy piłce była ostatnia, bo doprowadziła do zatrzymania słońca. Symbolicznie oczywiście, tak? Wygrane w meczu to było przerzucenie piłki przez obręcz. Piłkę miał prawo przerzucić tylko kapitan drużyny, który był zwykle młodszym synem wodza.
O,
Dlaczego młodszym? Dlatego, że jak przerzucił piłkę i wygrał, to niestety trafiał na ołtarz. Wygrana drużyna, kapitan wygranej drużyny trafiał na ołtarz.
o do...
To nikomu się do wygrane nie śpieszyło.
Raczej się spieszyło. Dlatego, że jeżeli wygrał i umarł na ołtarzu, jego imię trafiało do panteonu bogów. Stawał się równy bogom i wierzyli w to, że rzeczywiście stanie się równy bogom naprawdę.
Co za głupota.
Natomiast dwie rzeczy. Pierwsza, o życie grano piekielnie rzadko. Kalendarz Tzolkin wyznaczał daty, kiedy grano o życie. Zwykle grano tak, że tutaj zasiadał władca na przykład Chichen Itzy, tam zasiadał władca Koba, w świątyni północnej zespół przygrywał na fujarkach, na, na tych bębenkach drewnianych, które Państwo widzieli, i grano dla, dla frajdy, po prostu dla, dla meczu.
A publika?
Publika u góry. Tutaj jest wejście schody, tu jest klatka schodowa, tu.
No, tylko nie niezbyt szerokie jest ten.
Wejście jest dla, dla publiki i tam sobie siedziała, e, tam sobie siedziała publika.
Trybuny.
Tak. Druga rzecz, jeżeli grano o życie, grano tylko i wyłącznie na takich boiskach jak to i piłka przechodziła przez obręcz niezwykle rzadko. Niezwykle rzadko, a tylko wtedy wynikiem meczu ginął dowódca, kapitan drużyny wygranej. Jeżeli mecz się skończył na przykład wygranej na punkty, wtedy kapitan nie umierał. Tylko i wyłącznie jeżeli przerzucił e, piłkę.
Przypadek mógł sprawić, nie?
Tak. Jest to boisko wyjątkowo ciężkie i trudne do gry. Takich jak Państwo by pojechali do Koba, są jeszcze co najmniej dwa takie boiska do gry w pelotę.
No taki kawał przebiec? Jasny.
W pelotę i one już mają długie bardzo rampy. Nie takie rampy jak ta. Tam rampy są prawie przy, dookoła świata.
Na rampach również się grało. Biegało się po rampach, bo echo podobno na tym boisku odbija się siedmiokrotnie.
Czemu tam gwizdają?
Ja nie, nie policzyłem, nie sprawdziłem tego nigdzie, więc się nie, nie bawię się w takie zagrywki.
No to akustyka tego stadionu, kurczę, musiała być właśnie. Niezła.
E,
dziesięć osób, a ryknęło i...
jeżeli by Państwo chcieli zobaczyć mecz, mecz w pelotę dzisiaj, bo Indianie dzisiaj grają w pelotę, to dziś dnia Xcaret. Tylko i wyłącznie Xcaret, tam można zobaczyć mecz yy, w pelotę.
Ale ginie giną, nie?
Proszę? Ginie, ginie. Na końcu jest pokazane, jak ginie. Dostaje pieska właśnie, przerzuca i, i, i ginie.
A, to taka... Tak.
Z tym, że tam nie, nie grają, jak kiedyś prawdopodobnie było, do pierwszego gola, czyli do... Natomiast grają na... przerzucają tą piłkę kilkanaście razy.